Słucham.
Dzień dobry, to w temat usługi sieci Play. Rozmawiam z panem Szczepanikiem. Proszę pana, doszły mnie słuchy, że naciąga pan na koszty dzieci i młodzież, a według aktu trzydziestego dziewiątego grozi temu odpowiedzialność karna w wysokości od czterech do sześciu tysięcy złotych.
Ja jestem niewinny, ja tylko chciałem uszczęśliwić moich widzów. Siemaneczko. A więc siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Paweł Szczepanik, Szczepanikov, bigi, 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 wow, wow. Tak jak zawsze, od czterech lat niezmiennie niestety. I witam was bardzo serdecznie w odcinku, na który ja sam czekałem. Ja sam go chciałem. Ja o niego walczyłem. Ponieważ dzisiaj nadszedł dzień, w którym ponownie możecie do mnie dzwonić. Za pięć, chyba pięć minut odpalamy otwartą linię, jakkolwiek to mogę nazwać. Jest to taka moja własna wersja Q and A, gdzie wy możecie zadawać mi pytanie poprzez dzwonienie do mnie. Na taki drugi mój numer, który nazywam moim mordkowym numerem, który często jest włączony też poza odcinkami, więc jeśli ci się nudzi i chcesz mi zaspamować skrzynkę, to możesz zadzwonić, a może a nuż, a nuż odbiorę. I dziękuję za wszystkie es em esy, w których pytacie mnie, czy to ja. Tak, to ja, tylko że nie odpisuję, bo nie mam na to nawet pieniędzy. Ja po prostu odbieram telefony z tego. Także ostatni odcinek z tej serii bardzo się wam spodobał. Mi, tak jak mówiłem, również się spodobał, ponieważ jest to fajna taka opcja, w której możemy się ze sobą komunikować. Wy dzwonicie, zadajecie mi jedno pytanie, troszkę sobie gadamy, ja troszkę tą rozmowę przycinam, żeby jak najwięcej was zmieścić na odcinku. No i wybiła czternasta, moi drodzy, włączam telefon i zobaczymy, kto będzie pierwszy dzisiaj, <coughs> dzisiaj na linii. Szybka zmiana telefonu, bo oczywiście coś nie działało i mamy telefon. Uwaga! Halo.
No hej.
Paweł.
No Patryk, nie żartuj sobie.
Dobra, no dobra, no hej.
No hej, dzwoniłam w sprawie Q and A.
A, to dobrze się pani dodzwoniła. Jak pani na imię?
Oliwia.
A, hej Oliwia, co ty tam masz dla mnie ciekawego?
No chciałam się zapytać, czy ma...
Oliwia, straciłem cię chyba. Nie, Oliwia, ja muszę poznać twoje pytanie. Gdzie jesteś? Halo, zasięg, proszę wróć. Oliwia.
Halo?
Jest, jest, mamy ją! Oliwia, jeszcze raz, bo się straciłem.
Chciałam się zapytać, czy masz wannę.
Jezus Maria, i, i na to czekałem, na to się tak, na to płakałem. No dobrze, yy, tak, mam wannę yy, w łazience.
To fajnie.
Cieszę się, że jesteś jednym z moich widzów i wy, wybrałaś to pytanie, żeby, <laughs> żeby mi je zadać. Ej, spróbuję udawać pocztę głosową, ciekawe, czy ktoś się nabierze. Cześć, tu Patryk, nie mogę teraz rozmawiać, zadzwoń za chwilę.
Okej.
<laughs> No nie! Nie! Rozłączyła się! O nie, ale mi głupio! Ale mi głupio!
Cześć.
Cześć.
Co u ciebie?
Siedzę przed kamerą i nie mam spodni.
O, ale super.
Nie wiem, czy, czy to fajne zajęcie, ale tak jakoś wyszło. Jak masz na imię?
Daria.
Daria. Cześć Daria. A ty, Daria, co robisz?
A ja siedzę z koleżankami sobie na urodzinach.
Aha, aha, aha. No to dobra, Daria, a czy ty miałaś okazję i czas, żeby wymyślić pytanie, czy tak tylko na, na jolo dzwonisz?
Masz dziewczynę?
No to ja odpowiem pytaniem. A masz chłopaka?
Nie. A co?
A chcesz to zmienić?
No, bardzo.
Ja, ja też.
To widzę, że się dogadamy.
To chyba będzie co, będzie co. No to fajno, to tam po odcinku sobie przedzwonię. Numer już mam. A, a ile masz lat?
siedemnaście.
E, no to już tak solidnie.
No.
Halo!
Kto tam?
Familia, <laughs> powiem.
Fam, fa, familia?
Cała rodzinka jest.
Co? O nie, jest to, jest z tobą cała rodzina?
Tak.
No co ty gadasz? A jak masz na imię?
Wszyscy, wszyscy. Ola.
Hej Ola, więc słuchaj, czy to ja w takim razie pozdrawiam wszystkich, którzy słuchają tego około ciebie.
No to dziękuję wszyscy.
Dziękuję. Chciałbym, Ola, usłyszeć, czy jakieś pytanko masz fajne.
No to y, my mamy przygotowane trzy pytania.
Uhuhu, no to dobra, to dawaj pierwsze.
No to pierwsze pytanie, czy podoba Ci się piosenka Nowa Masti?
Eee, powiedzmy, że od tej twórczyni raczej trzymam się z daleka, tak to ujmę, okej?
Okej, spoko. No to drugie. Mój brat chciał nagrać z tobą cover.
Cover chciał nagrać.
I się chcę zapytać, czy, czy nagrasz z nim kiedyś?
Słuchaj, niech się odezwie na fanpage'a, tam sobie porozmawiamy i zobaczymy, co potrafi w ogóle.
Dobrze. No i moja siostra chciałaby zadać pytanie.
No.
Nie, ona się boi, więc może ja zadam.
<laughs> Nie, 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 nie. Chodź, czekaj, czekaj, czekaj. Ja chcę, żeby ona ze mną porozmawiała.
Lenka, bój się.
No Lenka! Dobra, nie, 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 spoko. To może zadać pytanie. Ale to jest Lenka, tak?
Tak, Lenka. No to ja zadam.
Lenka.
E, czy chciałbyś zostać piosenkarzem?
Um, znaczy, powiem ci szczerze, w sensie ty byś chciała zostać, czy...
Bo ja bym chciała. Nie, żebyś ty został.
A, żebym ja został, aha. To bardzo mi miło, że...
Czekam na płytę.
Bardzo miło, że we mnie wierzysz. Powiem ci szczerze, że chciałbym, chciałbym, żeby muzyka grała większą rolę w, na moim kanale. Chciałbym więcej piosenek jeszcze dawać w przyszłości na, na kanale.
O, no to dobrze. Mama jest w pokoju, ale słyszę, że krzyczy i mówi, że jest wierną fanką.
Ojej, a naprawdę ogląda?
Tak, śmieje się.
No co ty, ale fajnie, o kurczę, to bardzo mi miło, kurczę, bardzo miło. A jak długo kanał oglądasz w ogóle?
Ojeju, od początku w sumie.
No co ty, to ty jesteś, kurczę, taką jedną z najlepszych widzek. Całą rodzinę wciągnęłaś w kanał, od samego początku jesteś.
<laughs> Jasne.
No to elegancko, jestem naprawdę w szoku. A jesteś na grupie?
Jestem.
Kurde, no ja nie mam pytań, no ja nie mam się do czego przyczepić, no.
Mój półroczny brat też ogląda i powiem tyle, że bardzo pozytywnie, pozytywnie
Nie wierzę po prostu, ale mi miło, naprawdę. Dziękuję bardzo, że zadzwoniłaś. Dziękuję, że całą rodziną oglądacie, jest mi bardzo miło. Mam nadzieję, że jeszcze długo będziecie ze mną, bo ja chcę takich widzów jak ty, bo, bo jesteś super i masz super rodzinę w takim razie. Życzę ci, wam, życzę miłego weekendu i będę dzwonił dalej.
Dziękujemy również. Powodzenia.
Trzymajcie się, pa pa, pa pa.
Pa.
Ale super telefon, o kurczę. Mega fajny. Po, porucznik Karol, słucham.
Dzień dobry, to Stelmach, usługi sieci Play. Rozmawiam z panem Szczepanikiem. Proszę pana, doszły mnie słuchy, że naciąga pan na koszty dzieci i młodzież, a według aktu trzydziestego dziewiątego grozi temu odpowiedzialność karna w wysokości od czterech do sześciu tysięcy złotych.
Ja jestem niewinny, ja tylko chciałem uszczęśliwić moich widzów.
Miałam nadzieję, że się wkręcisz.
Nie, bo masz, nie, bo masz dziecko z tyłu.
Wszystko przez Gabrysię.
Gabrysia wszystko zepsuła, no. Skąd dzwonisz, moja droga?
Z Podkarpacia.
Z Podkarpacia. I jak masz na imię?
Ola.
Ola. Hej, Ola.
Hej, Patryk.
Co robisz?
E, zajmuję się kuzynką.
Gabrysią?
Tak.
Cholerna Gabrysia wszystko zepsuła, no. Dobra, Ola, czy masz jakieś fajne pytanie do mnie?
Mam.
No to weź coś zadaj.
Czy pamiętasz, kiedy założyłeś swój kanał?
Rok dwa czternaście chyba i miesiąc sierpień, coś takiego chyba. A ty wiesz?
Czy ja naprawdę muszę wszystko za ciebie pamiętać?
Przepraszam, halo, przepraszam, czy ty wiesz?
Założyłeś kanał szesnastego sierpnia, dodałeś filmik siedemnastego sierpnia.
Okej, a rok?
dwa tysiące czternasty.
No to co pamiętać? No to przecież powiedziałem dobrze.
Ale nie powiedziałeś dnia. Nie kłóć się ze mną.
Okej, Ola, przepraszam, Ola. Taka wredota jedna wyrosła w tym Podkarpaciu. No dobrze, no, niech będzie. A... Gabrysia, ja rozmawiam z Olą, rozumiesz? A mogę porozmawiać z Gabrysią?
Gabrysiu, powiedz cześć.
Cześć, Gabrysia. Halo, tu wujek Patryk dzwoni.
Wstydzi się.
Gabrysia, do domu powiedziałam. Dobra, bo straszę dzieci niepotrzebnie, ja też głupi jestem. Słuchaj, Ola, jak długo kanał oglądasz?
Od listopada.
Czemu ty wszystko tak pamiętasz?
Nie wiem.
Od listopada. Kto by taką odpowiedź dał w ogóle?
Od osiemnastego listopada. Wtedy dodałeś filmik z językiem francuskim.
Zaczynam się bać.
Mam prośbę.
Słucham.
Pozdrowisz mojego brata Dawida?
A czy ogląda mnie?
Ogląda ze mną.
No to dobra, to pozdrawiam brata Dawida i tą Gabrysię, która cały czas się drze tam wszędzie.
Dziękuję. I nawzajem.
No, trzymaj się, papa. Cholerna Gabrysia wszystko przekrzyczała. Ale mnie kusi, żeby jeszcze raz ten żart zrobić. Cześć, tu Patryk, nie mogę teraz rozmawiać. Zadzwoń później. Nie! Czemu się na to Nie, no co za... Nie, czemu się na to na... Nie, czemu się na to... Nie! O nie, i czemu ja to zrobiłem drugi raz? Jaki burak jestem, o Boże. Cześć, tu Patryk. Nie mogę teraz rozmawiać. Zadzwoń później. No i nie zadzwonił później.
Halo? Halo?
Został, jej! Ale zostałaś czy zostałeś? Z kim rozmawiam?
Został. Yy, Wiktoria.
Wiktoria, ale zostałaś na linii. Już myślałem, że kurde zaraz cię stracę, nie?
Mam takie jedno pytanie.
No dobra, dawaj, no.
Bo ym, nie, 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 to nie do, nie do tego Q and A, tylko e, pytanie dotyczące tego, em, e, czy będę na odcinku, bo moje koleżanki powiedziały, że to nie jest trochę możliwe, żebym się dodzwoniła i chciałam mi teraz udowodnić.
Wiktoria, jak twoje koleżanki tak mówią, to ty będziesz na odcinku i zobaczymy, komu będzie głupio. No.
No.
Pierogarnia Tofik, halo!
O, dzień dobry. To ja bym chciała zamówić te pierogi.
Dzień. Ale jaki smak?
Um, no to ja z tym co się wezmę.
Ale nie, my się nazywamy Tofik, nie mamy Stofi.
A, dobra.
Myślicie o tym, żeby znowu wkręcić kogoś, że to skrzynka pocztowa. Nie robić tego? Okej. Cześć, tu Patryk. Nie mogę teraz rozmawiać. Zadzwoń później.
Hmm. No to spróbujemy później.
Nie, zostań, proszę cię, zostań.
Bo zostanę.
Uff, no to siemanko, z kim rozmawiam?
No. Z Lizą.
Z Izą. Okej, a Iza, skąd dzwonisz?
Z Krakowa.
Z Krakowa, a skąd dokładniej?
Nie mogę ci tego zdradzić.
A ja ci chciałem powiedzieć, gdzie ja mieszkam.
Nie mogę ci nic zdradzić.
No to dobra, niech będzie. Yy, Iza, czy masz jakieś pytanie do Patryka, który jest też z Krakowa, ale nie powie gdzie, bo nie może zdradzić?
Mam i właśnie teraz je wymyśliłam.
O, no to słucham.
Gdybyś dostał takie zadanie i miałbyś zostać takim typowym gburem przez jeden dzień, czy byś się na to zgodził?
Ale że taki challenge na YouTubie?
No na przykład.
Yy, no nie wiem, ja nie miałem dnia w życiu, żebym był gburem, <laughs> więc nie wiem. No słuchaj, musiałbym mieć ważny powód. Jeśli byłoby to zadanie, z którego nie mógłbym się wycofać, to bym to zrobił. Wbrew swojej woli, ale zrobiłbym to. Ale jeśli miałbym to zrobić po prostu dla żartu, to bym tego nie zrobił.
No okej.
A Iza, a skąd dzwonisz?
Już ci mówiłam, że nie mogę ci tego zdradzić.
No ale dokładniej.
Nie mogę.
Jezu, no dobra, no dobra. A jak długo oglądasz kanał?
<laughs> Rok, półtorej.
O, to to mogłaś mi powiedzieć.
No to mogłam.
A ile masz lat?
szesnaście.
E, a jeszcze chciałem zapytać ciebie jedną rzecz. Chciałem zapytać, czy jesteś na grupie.
Tak.
Jesteś. I masz na imię Iza i masz szesnaście lat. Dziękuję bardzo, ja sam sobie znajdę.
Nie znajdziesz. <laughs>
Kurde, też tak myślę, po prostu to powiedziałem, żeby cię zastraszyć, ale chyba nie wyszło. Mas- masarnia, masaż. Halo?
Jezus Maria.
Masaria, masarnia.
Patryk?
No.
O matko.
Spaliłem przykrywkę, kurde.
Jezus, jak mi Bije.
E, co ty tam? Siadaj na tej dupie mi tam. Co to za krzyki? Z kim rozmawiam?
Z Apolonią, Jezus Maria.
Apolonia Jezus Maria? Masz trzy imiona? Ale fajowo.
Nie, jedno mam.
O.
Nie wiem teraz, matko.
Aha, cześć Apolonia. Ja siedzę, ty też sobie usiądź i gadamy, dobra?
Jezu, nie, jest.
Piesi, piesi.
Się, Jezu, czy... Dobra, nie, siedzę, siedzę.
Okej.
Jezus Maria.
A czy masz dla mnie, Apolonia, jakieś pytanie?
Tak, mam.
No to...
E, czy jakbyś był tak jakby skazany na to, że jakbyś zakładał jakieś tam konta, jakieś blogi na YouTubach, na Instagramach i tak dalej i zawsze byś był skazany na takie jakby porażkę, żebyś miał samych hejterów, samych, samych hejterów, ale byś chciał cały czas to robić, to byś wybrał to, czy w ogóle nie spróbować.
No. No ale miałbym jakąś szansę na sukces, czy nie?
No, trochę byś miał.
A no, a nie, to jest trochę.
Dwa procent.
Aha! Znaczy powiem ci tak, mało kto byłby aż tak odporny na taką krytykę, że dziewięćdziesiąt osiem procent to hejterzy, więc nie wiem, czy nawet ja bym się nie wycofał, bo myślałbym, że coś jest nie tak i że to, co robię, chyba nie jest dobrym wyborem, więc nie wiem, czy widzowie oczekiwali innej odpowiedzi, ale wydaje mi się, że bym się chyba poddał. Chyba bym się poddał, no.
To niedobrze.
No wiem, to może szybko zmienię ten i, i wytnę to. Oczywiście do końca bym próbował i nigdy bym się nie poddał, bo o to chodzi w życiu, żeby robić to, co się kocha.
O, bardzo motywujące słowa.
No, ale nikomu nie mów, że to wyciąłem, dobra?
Dobrze.
No, dobra, to będzie nasza tajemnica. Tak?
Halo? Dzwoniłam się?
Halo?
Halo?
Kto mówi?
Ola?
Cześć, Ola!
O Boże, dodzwoniłam się.
<laughs> Cześć, Ola!
Wiedziałam.
Moja droga, co ty tam robisz, powiedz mi?
No, aktualnie przez jakieś piętnaście minut próbowałam, tylko klikałam, próbowałam się dodzwonić.
Ola, la, no to ciekawe, ciekawe zajęcie na sobotę. Bardzo fajne.
Tak, a jeszcze wcześniej tak się zmęczyłam tym klikaniem, że poszłam spać na godzinę.
Odcinek przespałaś?
Chyba tak.
No co za, wiecie co? No to Ola, słuchaj, korzystając z tego, że już się dodzwoniłaś, czy masz jakieś do mnie pytanie fajne?
E, mam pytanie.
No to weź mi zadaj, pani, pani zaspana, proszę bardzo.
To tak, moje pytanie brzmi, jak sądzisz, kim byłeś w poprzednim wcieleniu?
A, czyli od razu zakładamy, że wierzę w poprzednie wcielenia, tak?
No, zależy. Nawet jeśli nie wierzysz, to możesz powiedzieć tak.
Yy, ale mam powiedzieć o y, zwierzę? Jakie?
Mhm.
No to odpowiedź jest tutaj bardzo prosta. Jeżeli w poprzednim wcieleniu byłem zwierzęciem, to byłem kurą, no.
<laughs> Tak sądziłam, że tak powiesz.
No, tak, ja wiem, że jestem przewidywalny, ale to jest... Czuję po prostu jakąś więź, wiesz, że ten dziób, te skrzydła, że niby jeszcze nie umie latać, ale coś tam podlatuje sobie.
Tak.
Ja też tak lubię właśnie.
<laughs> Tak, rozumiem.
Więc no, to kurą musiałem być.
Tak.
I zostaje nam ostatni telefon na dzisiaj, na który właśnie czekam. Myślę, że to będzie maksymalnie pięć sekund. Raz, dwa, o, no dobra. Czarodziej jestem. No.
Halo?
No.
Patryk?
No.
Jezu!
No.
Jezu! Dzwonię do ciebie od półtorej godziny.
No to powiem ci, że troszeczkę farcik, bo jesteś ostatnim telefonem dzisiaj.
Jejku! Ja już w ogóle miałam się cała poddać.
Nie, never give up, nie poddawaj się, moja droga, nie wolno.
Jej. No to tak, mam pytanie.
Ale czekaj z tym pytaniem, nie powiedziałaś, jak masz na imię.
Właśnie, mam na imię Natalia.
Cześć Natalia, teraz możesz spokojnie, ja jestem Patryk, teraz możesz dać y, pytanie.
No wiem, że jesteś Patryk, no proszę ja ciebie.
A, no. No w sumie dzwonisz do mnie, to w sumie wiesz, ale...
<laughs> Mam takie pytanie, czy będzie jakaś właśnie mordkowa poczta, czy coś takiego niedługo?
Yy, powiem tak, chcę zrobić coś takiego w wakacje, ale chcę, żeby to był mój pomysł, więc muszę jeszcze wymyślić, jak to przekształcić taki pomysł typowej poczty fanmaila na coś swojego, bo tak jak pewnie zauważyłaś, ja zawsze lubię coś, jak już muszę skądś ten pomysł wziąć, to żeby to było coś innego troszkę.
No wiem.
Więc jak to tylko wymyślę, to wam dam znać i na pewno będziecie o tym wiedzieć, ale tak, chcę coś takiego zrobić.
Mhm. Dobra. Super.
Superancko.
Kupuj się.
A słuchaj Natalia, a ja...
To ja wracam do pisania o tobie książki.
No czekaj, ja mam pytanie, jak długo oglądasz kanał?
To jest jakiś rok?
Rok już jest Natalia z nami, widzicie? No, a na grupie jesteś?
Jestem.
No to kurczę, wzorowa mordka jesteś.
Praktycznie całe social media, Instagram, Boże, Facebook, YouTube i tak dalej, i tak dalej.
No i to jest wzorowy widz, ona wszystko wie, ja nawet nie muszę nic mówić. Jeszcze możesz, jak chcesz, możesz nawet y, widzów tutaj zachęcić do y, subskrybowania kanału.
Więc lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie i wpadajcie na Mordki Szczepana, bo naprawdę fajna jest tam atmosfera.
Jestem dumny, Natalia, naprawdę jestem dumny. Dziękuję bardzo.
Jejku.
No to nic, to trzymaj się, Natalia. Miłego weekendu.
Dziękuję.
Pa, pa.
Dzięki.
Natalia, moja krew. Wszystko powiedziała za mnie. No nic, moi drodzy, nadszedł ten moment, kiedy trzeba jednak tą linię zamknąć. No, jestem już tutaj, która jest godzina? Jest szesnasta trzydzieści, linia jest od czternastej, więc rozmawiałem z wami dwie i pół godziny. Jak dobrze wiecie, ten odcinek trzeba skrócić bardzo, ale to bardzo. Ale mimo wszystko, jak już robię dzwonienie do widzów, to lubię na tej linii być długo i rozmawiać z wami jak się najdłużej da. Także kończąc, dziękuję wszystkim, którzy do mnie zadzwonili dzisiaj, nawet tym, którzy się nie dodzwonili. Moi drodzy, nie ma co się martwić, odcinki z tej serii jeszcze na pewno będą i zdarza się, że w czasie wolnym również te telefony odbieram, ale tak jak mówię i to sobie również zastrzegam prawo, odbieram jak mam czas wolny, także to nie jest tak, że zawsze nad nim ślęczę. Czasem mi się rozładuje ten telefon i tego nie zauważę, bo jak dzwonicie cały dzień, to bateria bardzo szybko schodzi. Także no, ja już będę kończył, na grupę nawet was nie zapraszam, bo już to świetnie zrobiła Natalia za mnie. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za dwieście tysięcy widzów, ponieważ jest to pierwszy odcinek po wbiciu dwustu tysięcy, ponieważ nagrywam to tydzień przed Wrzuceniem covera. Więc jak to nagrywam, to jeszcze nie wiem, jak odebraliście piosenkę, a wy już wiecie. Także jeszcze raz dzięki, naprawdę uwielbiam tą serię, uwielbiam z wami gadać. Mam nadzieję, że się jeszcze usłyszymy. Trzymajcie się, moi drodzy, do zobaczenia za tydzień i jeśli chcecie być na bieżąco z tym kanałem i z filmami, które są publikowane tutaj co tydzień, to subskrybujcie ten kanał już teraz i bądźmy na zawsze razem. Dzięki, do zobaczenia za tydzień. Bye! Aj, aj, aj.
You say you love.